No hello wytapiacze, siemano, Karol z tej strony. Słuchajcie, no pytacie się, dopytujecie, co biorę przed treningiem, w trakcie, co ćpię, co po. Tak więc no, co ja się tu będę mądrzył? Zapraszam was do strefy mocy. Są tutaj naprawdę fachowcy, no i powiedzą wam co i jak. No hello.
Siemanko.
Słuchaj, temat jest. Pytają się mnie, co biorę przed, po, w trakcie. Ja wiem generalnie, co biorę. Wiem, jak to działa, ale nie potrafię powiedzieć dlaczego i co to jest.
No to super, że, że wpadłeś. Trochę tego mamy, więc zaraz wszystko wam powiemy. Wszystko, co używasz, znajdziemy chyba już tutaj.
Zaczynamy od przedtreningówki Warcry'a. Jest to taki wszystko mający preparat przedtreningowy. Cytrulina, kofeina, betalanina, nie wiem co tam jeszcze jest.
Dobry smak.
O, do, dobry smak, tak. Coca-Cola. Mój ulubiony. Ko no, o, smaku, o smaku Coca-Coli Zero ponoć.
Generalnie tak, w samej przetreningówce wszystko, co cię pobudzi. Czyli właśnie tak jak mówiłeś, i tauryna, i kofeina. Fajnie, bo akurat do tej dorzucili jeszcze coś na fokus.
Ej, ale jeszcze nie brałem teraz tego, więc spokojnie.
Fokus i koncentrację. E, tak jak cholina, czy wyciąg z grzyba. To ci się pewnie spodoba.
To nie wiedziałem, że jest wyciąg z grzyba, to dlatego.
To dlatego się tak dobrze czułeś.
A.
E, wszystko co pod twój sport, czyli właśnie cytrulina, która zwiększy przepływ tych wszystkich składników od, odżywczych, to raz, ale i sprawi, że będziesz miał mniejsze zakwasy, więc szybciej będziesz mógł na kolejny trening sobie pójść. Beta-alanina, czyli taki podstawowy półprodukt, jak chodzi o twoją lepszą wydolność i wytrzymałość, czyli jedziesz szybciej i dłużej. Różeniec górski, pod, podstawowy taki adaptogen, czyli coś, co ma ci dodać jeszcze energii, bo sam różeniec będzie podbijał ci dopaminę, czyli będziesz miał takie uczucie motywacji, chęci do życia, e, będzie cię nosić.
Pół porcji tylko brałem. No dobra, ale to jest wszystko, jak wytapiam w domu stacjonarnie, natomiast jak jadę na ustawkę, no to jednak preferuję wygodniejszy sposób. No już rozcieńczony ten, yy, ten shot.
Ewentualnie jeszcze wyciąg z buraka, czyli coś, co was nie pobudza, a tylko poprawi stężenie azotanów, czyli tą tak zwaną właśnie pompę i będzie poprawiał ukrwienie.
O właśnie.
Wszystkiego, panowie.
Będziemy kontynuowali naszą jazdę od elektrolitów, izotonika. Ja używam, zależy kiedy. Jak jadę na jakąś dłuższą ustawkę, używam izotoników.
Jeżeli nie chcę się ładować jeszcze dodatkowymi węglami, no to sobie biorę same, same elektrolity.
E, po co to w ogóle jest wszystko? Elektrolity, wiadomo, musi się nawodnić. E, Im lepiej nawodniony organizm, tym więcej może wycisnąć z siebie, tym bardziej w upały. E, Natomiast wszystkie izotoniki, czy to w postaci prochu, czy to w postaci żeli, mają jeszcze węglowodany. Trzeba jechać, na baterię nie jesteśmy, więc jesteśmy głównie na węglowodany.
No, żeby nie dostać bomby. Chyba każdy na pewno spotkał się z tym uczuciem, że mu odcięło prąd i po prostu no, nogi nie chciały pedałować, stracił motywację, chęć walki, chęć jazdy. No i, i, i zgasł.
Ja to bardziej przed klubem, a nie na rowerze, ale okej.
Ja zestawu imprezowego nie robię niestety, no. <laughs> Ale to nie, nie widać, nie?
Dawaj, dawaj.
No tam jest delikatna różnica, no.
Ale nóg nie będę pokazywał, bo pewnie ma bardziej wycięte.
Ja bym co innego.
Zawsze może, możecie pomóc w tej regeneracji, dlatego używasz to. Czyli
Dokładnie. Czytasz w moich myślach. <laughs> Tak, używam Grafite'a. Tutaj jest, no to jest wszystko.
jest wszystko.
Witaminy, minerały.
Aminokwasy, kreatyna, czyli coś, czego potrzebujecie od razu po treningu. Aminokwasy mają tą przewagę nad zwykłym białkiem w prochu, że nie potrzebują się trawić, więc od razu wpadają w te silne nogi. Oprócz tego to wiadomo, wszystko um, z podstaw. Kompleks witamin B, elektrolity, czyli też wszystko w największej ilości to, co stracił, od razu, od razu chcę uzupełnić.
To co na treningu wypociliśmy, wytraciliśmy.
Trochę węglowodanów, żeby też podnieść ten poziom cukru i zacząć poprawną i szybką regenerację.
No dokładnie, żeby kolejny trening był równie mocny i była, no, no była pompa i motywacja. No a tak się akurat złożyło, że dzisiaj mam dzień off, więc mogę sobie zapodać shake'a białkowego w celu szybszej regeneracji, jako taką przekąskę, żeby trochę zapchać kałdun, a za, za bardzo nie naładować się węglami. Mm, bardzo dobre te kakałko. I co tam jest w środku?
Białeczko. Wiadomo, każdy sportowiec no, będzie potrzebował zwiększonej podaży białka, bo ma większą aktywność, musi uzupełnić białko serwatkowe i żeby się lepiej regenerowały. Więc to taka Mega, mega podstawa, jak chodzi w ogóle o każdy wysiłek.
Bardzo dobrze smakuje. Ja wybiorę y, gorącą czekoladę. Na, na zimno.
No no kwestia smaku, kwestia smaku już dru- drugorzędna. Są tacy, którzy bardziej
Jak kwestia smaku długo. Ma się dobrze wymieszać dla mnie, żeby nie było tych granulek, grudek, żebym nie musiał jak baba.
trzeć masła, tak?
Tak? No i żeby to dobrze smakowało. A jak to działa? No to, no to to jest najważniejsze, aczkolwiek no to jest takie istotne, żeby to smakowało.
Natomiast zawsze możecie sobie to dodać do czegoś, typu do płatków owsianych, do jakiejś...
Do whisky.
Do whisky nie próbowałem, ale to zawsze z kolą.
No, spróbuj.
Do jakichś naleśników, ciast i tak dalej, i tak dalej. Więc oprócz tego, że tak, że łatwe, że dobre, nie.
Znalazłem bajkę na leśniku. Na leśniku leży sosna.
Ja um...
Kurde, jak ten. Jak moja łyda. Słuchajcie, ale jak kręcimy te dwadzieścia tysięcy kilometrów rocznie, no piętnaście, to żeby, żeby się nie zawalić na, na, na własnym, pod własnym ciężarem, no to ja biorę taki oto preparat, to jest Animal Flex, glukozamina i coś tam jeszcze.
Szalony. I chondroityna, i M S M, czyli siarka organiczna, i jakieś roślinki przeciwzapalne, prozdrowotne. Generalnie wszystko na ścięgna, więzadła, stawy.
Można pedałować i wiemy, że no, sezon bez kontuzji skończymy.
Smaruję sobie łańcuch, tak samo stawy też muszą mieć smarowanie i o to właśnie zadba wam ten produkt.
No, żebyśmy się nie przeciążyli. Wiadomo, nie sztuką się za przeciążyć.
Zaprzeciążyć. No to chyba możemy kończyć na tym.
Dzięki za pomoc w takim razie.
Dzięki. Jak nie będzie wam, wam umiał czegoś wytłumaczyć znowu, to niech wpada.
Yy, wiesz co, tak patrzę, chyba do zobaczenia za miesiąc niebawem.
No i wszystko w tym temacie.
Pa!
Na razie, trzymajcie się.